Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Wojcieski i witam was w trzecim odcinku z Turmoila. Ostatnio skończyliśmy właśnie na rozpoczęciu już mapki, także od razu lecimy z tematem. Od razu lecimy z tematem i wydobywamy. I tak, teraz wiem, że mamy gaz. Mamy gaz kupiony po prawej stronie, także będzie trzeba w ten gaz się pobawić. Okej, tu jest kolejne. Ale pytanie, czy coś dalej będzie, bo jak nie będzie, to <laughs> będzie... O, Lipton będzie. Dobra, jest tutaj jeszcze. Oj, ohoho, tu gruba ryba, bardzo gruba. Dobra, troszkę sprzedajcie. Będzie trzeba postawić jeszcze parę silosów. No, cenowo idą łeb w łeb, ale tak. Dobra, jeszcze jeden postawimy sobie tutaj. Czy to jest gaz, czy co to jest? Nie, to nie jest gaz, także trzeba też do tego się dobrać. Tu jest gaz, ale mamy po prawej stronie, więc nie będzie się nam opłacało tego w ogóle ciągnąć tam. Dobra, cena strasznie spadła. No to powiększyć trzeba i od razu połączymy sobie z tym. Ponad jeszcze to ulepszymy. Bardzo dobra cena. Po lewej stronie, na prawo teraz. No, ostatni miesiąc, dobra. A, jeszcze jeden był, dobra. Muszę na głębokość kupić, bo będzie lipa. 50 miał. O, skubaniec.
3% udziałów, dobra. Ciekawe, czy uda się w ogóle wygrać szybciej. W sensie, czy uda nam się powykupować te udziały dużo, dużo szybciej niż cała reszta, nie? Potrzebujemy 51% udziałów i wtedy będziemy naprawdę... Dobra. A jeszcze będzie trzeba i tak ulepszyć na głębokość, tak mi się wydaje. Bo jednak, no, oni nie szukają tego aż tak, jak ja bym chciał, nie? Tutaj są dwa. Ale ja bym postawił tutaj silosik. Tylko właśnie, pytanie, czy to się nam zmieści. Zmieści. No więc jest git. Dobra, jeden niech tam sobie śmiga. To jest gaz, okej. Bardzo dobrze, że tu jest gaz. Bo jeszcze będziemy mogli przygotować na lekkie podbustowanie ceny. Dobra. To mi daj. Zbiornik sobie powiększymy. I w sumie bym troszkę opierdzielił i bym krety powysyłał, bo nie chce mi się wierzyć, że ta mapa jest aż tak pusta. No właśnie, ta mapa nie jest aż tak pusta. No to możemy silosik. O cholera, to jest naprawdę wielkie. Nie wydobędziemy całego.
Może sobie o 2 tygodnie sobie przedłużymy. Oj, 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 oj. Ale lipa, ale lipa! Tragedia, tragedia, tragedia. Naprawdę, tragedia. Mieliśmy naprawdę dobre pole, ale no nie wyciągniemy z niego. Musimy kupić trzecią grubość rury. Bo naprawdę to będzie koszmar, nie? Oni zaraz nie będą nic wydawali i będzie przypał leciutki. Będzie przypał. Dobra, ona kupiła. Więc tak, co ja bym chciał? Ja bym chciał na pewno głębokość na trójkę. 1100 za jednego diamenta? Nie, dziękuję. Szerokość w sumie na trójkę. I będzie trzeba zbierać na lewe połączenie. Dobra. To powiększymy sobie. I proszę mi tylko powiedzieć, czy to jest... Co to jest? No uzupełniajcie te silosy, come on, halo. Co wy z tymi kłuniami tak słabo? Dobra, tu mamy gazik, także będziemy mogli sobie O cholera. Dobra, wypuśćmy krety. I niech kreciki nam coś powiedzą więcej. Czy coś tutaj jest ciekawego? Jakieś więcej może gazu, coś? Dobra, widzę, że tam jest gaz. I widzę, że to jest ropa. Damy radę, czy nie damy rady? 46 koła i cała mapa. Okej, czyli... O kurde, za wyciek aż 7000 nas? O, ho, ho, nieładnie tak. Bardzo nieładnie. I znowu najlepsze mapy mieliśmy i nie wyciągnęliśmy na najwięcej kasy. Lipa. O, tutaj widzę, że... Ile? 1%? Nie, 3% udziałów. No dobra. To teraz ja sobie kupię te udziały. Zobaczymy, za ile się uda je wyrwać. Jak ona ma 7 koła, no za piątkę bym kupił. Jakoś za piąteczkę. 500. Tyle mogę dać. Dobra. Lewe połączenie i rozmiaru nie mogę wziąć, bo bym musiał wziąć pożyczkę. No właśnie, to mi się nie opłaca. No szukajcie, szukajcie. Okej, to jest fajne.
A to jest malutki, jakiś taki... Bardzo <laughs> malutki. No szukajcie dalej, szukajcie dalej. Może coś znajdziecie. Oho, ho, ho, ho. No tutaj to będzie się opłacało ulepszyć na większą tą. A coś jeszcze może tu będzie, czy nie? Bo jak na razie jest tak z tych dwóch to raczej... No właśnie, raczej nie wyżyjemy. I gazik. Gdzie my chcemy gazik w sumie popchać? Oj, gazik będzie trzeba do prawej strony popchać. O kurwa. No, czyli tak to będę musiał zrobić. Ale lipa, ten gaz nam nic nie podbił. Gaz nam totalnie nic nie podbił. No właśnie, gaz nam troszkę... O, lipa, 37. No, to bym spróbował strzelić. No, mnie też wywalicie? Wywalicie. Dobra, to ja sobie pójdę z boczku po prostu troszkę.
Ale że to oni się tak strasznie wystrzeliwują z tej kasy? Aż dziwne. Aż bardzo dziwne, bo ja zaraz będę miał co? 29%. Zostanie mi 10, to będę miał 39, 20, 22% będę wtedy potrzebował. No jest dziwne, że oni tak się wystrzeliwują z kasy. No wiadomo, że za chwilę chłop będzie wyciągał po 100 tysięcy, nie? No ale i tak, still. Dobra. Co tu masz? No to jest gaz, nie? Tak. Wygląda jak gaz. Ale czy to jest gaz? Ciężko powiedzieć. Dobra, tu damy osobną. No, żeby nie wiercić, ale jednak żeby wiercić. No, trzeba powiększyć karocę. Dobra, to mi powiększ. No pierdzielajcie, pierdzielajcie, bo tutaj widzę, że będzie lekki przypiks. No i gaz to tak kurde. No, diamencik.
Dobra. Ile się uda? 40 tysięcy. Dobra, jest git. Cała mapa odkryta? Cała. O, tu było tyle gazu! Tam było tyle gazu! Kurde, no szkoda. No i tak zarobiliśmy bardzo sporo. No też mi się tak wydaje, ale wiesz co? Najpierw mi się wydaje, żebym się trochę o teren pobił. To może być dobra miejscowa. 1%, no nie wiem. Za ten 1% dam te 13 koła. Maksimum 13 koła. Dobra, 9. Ile za diamenty? 1700. To podziękuję. Dobra, dam sobie rozmiar silosa na trójeczkę. W sumie to wsio, co bym chciał. Nie chciałbym za bardzo wydawać, bo znowu się skończy tak jak ostatni mój mecz. Ostatni, no to jak grałem na streamku. To po prostu była tragedia. Pod sam koniec po prostu mnie przelicytowali i było tyle, nie? Zabrakło mi kasy. No dawaj, dawaj, bo mi... Potrzebna mi jest flota. Dobra. Czas powysyłać trochę kretów. Może znajdą coś ciekawego, jak na przykład tutaj. Jest dużo gazu.
No ten gaz, będzie się trzeba tym gazem jeszcze zająć. Także ja bym to szybko... Oj, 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 oj. Nie wyciekaj, nie wyciekaj, chłopie. No, ja bym się podłączył pod lewą stronę w sumie. Kurwa, właśnie zauważyłem coś. Ale lipa, no kurde, w idealnym momencie... A nie, i tak, okej. Dobra, i tak jest okej, bo... Dobra, ty, udało się to wydobyć. Ale 18 koła w ten... Dobra, no. Nie, nie ma tragedii. Nie ma takiej tragedii. 1%. No ta gra specjalnie nam tak robi. Specjalnie tak robi, że w momencie, gdy oni wydają dużo kasy i ja mam dużo kasy, to gra nam da 1%. 1% udziałów i dupa. No niestety, no. Za ten 1% mogę dać dychę max. A, i też już klikałem, dlatego... <laughs> Milisekunda. Dobra, ile oni mają procent tych wszystkich tych? No kunie mają 100%, ale czy ja bym chciał... W sumie ja nie potrzebuję wielkości stada. Prędkość kretów by się przydała. Może rozmiar tego bym sobie wziął. Nie wiem, czy od nogi chcę brać albo coś i tego. Dobra, chyba nie. No jeszcze zmisowałem.
Uhuhu. Tutaj widzę, że... No, to jest taki mniejszy już. No to się połączyłem po prostu z tym. Dobra, tu jest dużo gazu. Więc jest taki plus, że jest ten gaz. No cholera, tutaj widzę, że jest tego jeszcze więcej. O kurwa. Przepraszam bardzo za przekleństwo. No ale no, tutaj. Dobra. I teraz tak, tutaj bym troszkę dał, ale bym sobie teraz... No, raczej tak, musimy to puścić tą stroną. No jazda, jazda, jazda. No pierdzielać mi to szybko. No jeszcze wszystkiego nie sprzedamy. Ho, hu, hu, hu. Lipa, lipa, no. Końcówka bardzo słaba, końcówka bardzo słaba. No idź mi stąd, chłopie, cholery. Ile procent teraz będzie? 2% udziałów. Nie wiem, czy by tego nie odpuścić sobie.
Bo to i tak pewnie ten Larry wykupi. No właśnie. Nie, nie będę za takie pieniądze, takich małych procentów. A tak w sumie kminia, że chyba na tym poprzestaniemy. Także dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnym. Zapraszam też na streamki. Trzymajcie się cieplutko, dzięki za oglądanie i życzę miłego dnia, miłego wieczoru. Pa, pa.